Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj chciałam Państwu powiedzieć o usługach, jakie może wykonywać Polskie Biuro, a których po prostu nie może, jeśli nie ma odpowiednich rejestracji. Jest to związane z tym, że bardzo wiele osób kontaktuje się tutaj ze mną, z moim biurem, czy zajmuje się odszkodowaniami, poradami prawnymi i tak dalej. Więc aby zmniejszyć ilość tych, tych telefonów, żeby po prostu osoby nie traciły czasu, tylko kontaktowały się z, już bezpośrednio z urzędami, które mają do tego, do tego prawo. Powiem Wam, jakie usługi może świadczyć Polskie Biuro, a których nie ma prawa świadczyć, jeśli nie jest zarejestrowane w odpowiednich, w odpowiednich urzędach czy instytucjach. Więc słuchajcie, ja prowadzę typowe polskie biuro, które zajmuje się tłumaczeniami. Mam dwie firmy. Więc jeśli ktoś zna angielski, zna obowiązujące przepisy, to już na tym etapie po prostu może zakończyć oglądanie tego filmiku, dlatego że jest, ten filmik będzie przeznaczony wyłącznie dla osób, które nie do końca wiedzą, jak się poruszać tutaj w sprawach urzędowych, jak załatwić różne sprawy i gdzie można się udać, aby otrzymać jakąś tam pomoc. Więc słuchajcie, ja prowadzę to polskie biuro od dwunastu lat i głównie jako polskie biuro jest oficjalnie zarejestrowane jako firma, natomiast nie jest regulowane przez F C A lub inne jakieś usługi, które, które powinny być regulowane. Tego typu usług nie, jakby nie świadczymy. Czyli jako polskie biuro mamy prawo jedynie pomóc, jeśli chodzi o tłumaczenia, ale nie tłumaczenia certyfikowane, dlatego że jest to też usługa regulowana. Tutaj musi być tłumacz, który ma pieczątkę i jest wpisany do krajowego rejestru. Więc tłumaczenia typu freeway call, że gdzieś tam z kimś zadzwonimy do urzędu jako tłumacze na linii, możemy różnego rodzaju aplikacje pomóc wypełnić, czy na przykład o zwrot podatku P osiemdziesiąt pięć, czy na emeryturę, pension credit, tego typu rzeczy. To jest po prostu, to są po prostu jakieś kwestionariusze, gdzie ktoś z barierą językową i na przykład nie jest w stanie sobie sam tego zrobić, z tym się można do nas zgłosić.
Drugie biuro, które ja prowadzę, bo mam jakby dwie firmy w jednej, jest to już typowo franchise pod brytyjską organizacją Benefit Answers, ekspertów, którzy zajmują się od wielu, wielu lat usługami, które również nie są regulowane, czyli tutaj chodzi o zasiłki P I P, natomiast robimy to na podstawie autoryzacji, profesjonalnie, reprezentujemy oficjalnie klienta, więc mamy również prawo rozmawiać w sprawach klienta z D W P czy Trybunał. Dostajemy kopię decyzji tutaj do nas, więc cały czas jakby jesteśmy, jesteśmy w temacie, czy coś tam trzeba dosłać, też D W P kontaktuje się z nami, czy Trybunał. Więc to są również, również nieregulowane, och, muszę odrzucić, sorry, bo telefon dzwoni, to są również nieregulowane um, usługi. I tutaj każde, każde biuro również może coś takiego robić, tylko radzę się właśnie jakby upewnić, że osoba, która to robi, ma jakieś pojęcie, ma doświadczenie. Najlepiej sprawdzić sobie tutaj referencje od innych osób, jakieś feedbacki na fanpage'u czy, czy gdziekolwiek, bo to jest bardzo ważne, dlatego że często nam się zdarza, że właśnie osoby są po prostu oszukane, P I P im się po prostu nie należy, nie, nie spełniają tego minimum wymogów, które, które trzeba spełnić, aby, aby otrzymać taki zasiłek. Więc tutaj najlepiej upewnić się, czy taki zasiłek nam się po prostu należy i dopiero, dopiero skorzystać z pomocy firmy. Natomiast, słuchajcie, są usługi regulowane, których żadne polskie biuro, które nie ma, nie ma rejestracji, nie może świadczyć tego typu porad, nie może się nawet ogłaszać. Ogłaszając się z takimi poradami, po prostu łamią prawo. Więc tutaj, jeśli chodzi o odszkodowania, jeśli widzicie jakieś ogłoszenie polskiego biura, które ogłasza się z odszkodowaniami, w tym momencie to już są po prostu, jakby łamią prawo te firmy, dlatego że są to, jest to po prostu nic innego jak pośrednictwo i, i korzystanie, jakby otrzymywanie jakiejś tam, nie wiem, zapłaty za to, że polecili klienta, więc tutaj działacie w tym momencie przez pośredników. Jest polskojęzyczna, polskojęzyczna kancelaria, która pomaga przy odszkodowaniach, którą oczywiście osobiście polecam. Jest to Progressive Solicitors, można, można się z nimi skontaktować i pomogą Wam. Cała obsługa jest w języku polskim. Druga sprawa to jakieś pomoc przy ubezpieczeniach, pomoc przy ubezpieczeniach samochodów i, i tak. Tutaj też, jeśli firma, z którą rozmawiacie, nie jest w stanie się okazać numerem, z, który rejestracji z F C, F C A, To po prostu omijajcie takie firmy, dlatego że znowu to są pośrednicy i mogą Wam narobić więcej szkody niż pożytku. To samo jeśli chodzi o tłumaczenia certyfikowane, również to są usługi, które muszą być robione tylko i wyłącznie przez tłumacza przysięgłego. Ja z, z Facebooka znam trzy osoby, które faktycznie są warte polecenia. Jest to Adam Wasiołka, Mariusz Sztuczka i Dana Szeja. To są osoby, które profesjonalnie wykonują tego typu usługi. Jeśli jest to biuro, to jedynie może Wam po prostu sprawdzić, powiedzieć, co jest w danym piśmie napisane lub właśnie wykonać freeway call. Natomiast jeśli potrzebujecie jakiś certyfikat mm, przetłumaczyć, czy akt ślubu, czy zgonu, to już koniecznie przez bezpośrednio najlepiej, dlatego że firma po prostu pobiera haracz. Jeśli tłumacz certyfikowany, powiedzmy, życzy sobie osiemnaście funtów, firma Was kasuje dwadzieścia pięć, więc nie ma sensu. Najlepiej właśnie poszukać osoby, która bezpośrednio się tym zajmuje i wtedy Wam pomoże. Również oddłużenia, kochani. Tutaj jest grupa na Facebook prowadzona przez polskiego radcę, radcę prawnego Petr Potkański, który pracuje w kancelarii i w kancelarii brytyjskiej prawniczej, która zajmuje się oddłużeniami w U K, więc tutaj to też są regulowane usługi i każdy, kto ogłasza się z tego typu usługami, a nie jest regulowany właśnie przez ten, tym nie ma wpisu, tu musi być insolvency practitioner, więc jeśli nie ma takiego wpisu, nie jest regulowany, tutaj to po prostu absolutnie omijać szerokim łukiem. Ja osobiście poradzam, do, doradzam, aby skontaktować się ze Step Change. Jest to charity organizacja, która we wszystkim pomaga. Pomagają naprawdę świetnie, gdyż wiele, wiele lat temu ja sama korzystałam z ich pomocy i również pomogłam kilku osobom jako tłumacz skontaktować się z nimi. Także jeśli ktoś potrzebuje właśnie pomocy, aby się skontaktować bezpośrednio z, z charity organizacją, która pomaga w oddłużeniu, to my ewentualnie możemy pomóc jako tłumacze, po prostu zadzwonić tam z wami. Oni potem przysyłają template'y do każdego, do każdej firmy, którą musicie wysłać i tak dalej, aby poprosić o rozłożenie na raty. Także tam już jest cały proces, który należy jakby przejść przez ten cały etap. Step Change Was przez to przeprowadzi.
Więc jeśli chcecie właśnie skorzystać z usługi oddłużenia, to radzę kontaktować się najlepiej z Citizen Advice, które Was pokieruje, albo bezpośrednio ze Step Change. Nie korzystać z żadnych usług osób, które nie mają o tym pojęcia, bo mogą Wam zrobić więcej krzywdy dlatego, że niż pożytku, dlatego że są to usługi, słuchajcie, regulowane, także radzę, aby każdy, zanim skorzysta z usługi jakiegoś biura, żeby po prostu się dowiedział, czy, czy to biuro faktycznie ma prawo pomóc Wam w odszkodowaniach i, i tak dalej. Dziękuję, kochani, do usłyszenia.